Numer 3. Jego prędkość maksymalna wynosi 16 km na godzinę, ale żywotność baterii spada do 10 km przed wyczerpaniem. Ridge EL1 waży również nieco mniej i jest nieco mniejszy, z 30 na 27 cali, co czyni go bardziej poręcznym. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 2. Ta elektryczna deskorolka waży 100 kg, jest bardzo zwrotna, a akumulator pozwala na ciągłą jazdę na dystansie do 20 km. Powrót do zdrowia trwa zaledwie 2,5 godziny. Dzięki prędkości maksymalnej 12 km na godzinę jest idealny dla osób, które nie chcą osiągać dużych prędkości maksymalnych i chcą się dobrze bawić podczas jazdy. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 1. Elektryczny longboard Yuneec odniósł wielki sukces, zwłaszcza w USA, ze względu na świetny stosunek jakości do ceny. Naładowany akumulator pozwala na przejechanie około 25 km, a prędkość maksymalna wynosi 20 km na godzinę. Posiada system hamowania regeneracyjnego, który pozwala odzyskać część energii traconej podczas hamowania oraz możliwość sterowania longboardem również poprzez aplikację, jak i za pomocą bezprzewodowego pilota. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.